Taniec godowy to sposób, w jaki Mateusz zachowuje się w obecności kobiet, nawet jeśli nic nie mówi i nawet jeśli w ogóle nie tańczy. Najprościej mówiąc, taniec godowy to komunikat ciała, który mówi kobiecie, jakim jesteś mężczyzną. Nie słowami, nie historiami, tylko zachowaniem. Kiedy Mateusz znajduje się w pobliżu kobiet, one nie zastanawiają się świadomie, czy on im się podoba. Laska zadaje sobie inne pytania, czy jest męski? Czy on panuje nad sobą? Czy jest pewny, czy spięty? I Mateusz odpowiada na te pytania tym, jak stoi, jak chodzi i jak reaguje. Jeśli Mateusz zaczyna się spieszyć, nerwowo patrzeć, poprawiać ubranie, rozglądać na boki, kobieta to czuje. Nawet jeśli nic nie powie, jej ciało dostaje sygnał, ten mężczyzna się stresuje. A stres u mężczyzny oznacza brak kontroli, brak męskości, brak jaj. Dlatego Mateusz robi coś odwrotnego. Zwalnia, porusza się wolniej, stoi stabilnie, nie zmienia zachowania tylko dlatego, że obok pojawiła się atrakcyjna kobieta. To jest pierwszy element tańca godowego, nie reagować nerwowo na kobiecą obecność. Łap kontakt wzrokowy i lekko się uśmiechnij. Pokaż, że ci się podoba i masz ochotę na seks. Taniec godowy to komunikat ciała, który mówi kobiecie, jakim jesteś mężczyzną. Nie słowami, tylko zachowaniem. Mateusz robi laski wzrokiem. Kiedy Mateusz znajduje się w pobliżu kobiet, one nie zastanawiają się świadomie, czy on im się podoba. Laska zadaje sobie inne pytania, czy jest męski? Czy on panuje nad sobą? Czy jest pewny, czy spięty? I Mateusz odpowiada na te pytania tym, jak stoi, jak chodzi i jak patrzy. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego nagroda. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego przyjemność. Jeśli Mateusz zaczyna się spieszyć, nerwowo patrzeć, poprawiać ubranie, rozglądać na boki, kobieta to czuje. Nawet jeśli nic nie powie, jej ciało dostaje sygnał, ten mężczyzna się stresuje. A stres u mężczyzny oznacza brak kontroli, brak męskości, brak jaj. Dlatego Mateusz robi coś odwrotnego. Zwalnia, porusza się wolniej, stoi stabilnie, nie zmienia zachowania tylko dlatego, że obok pojawiła się atrakcyjna kobieta. To jest pierwszy element tańca godowego, nie reagować nerwowo na kobiecą obecność. Łap kontakt wzrokowy i lekko się uśmiechnij. Pokaż, że ci się podoba i masz ochotę na seks. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego nagroda. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego przyjemność.
Taniec godowy to komunikat ciała, który mówi kobiecie, jakim jesteś mężczyzną. Mateusz robi laski wzrokiem. Jej oczy to cel. Kiedy Mateusz znajduje się w pobliżu kobiet, one nie zastanawiają się świadomie, czy on im się podoba. Laska zadaje sobie inne pytania. Czy jest męski? Czy on panuje nad sobą? Czy jest pewny, czy spięty? I Mateusz odpowiada na te pytania tym, jak stoi, jak chodzi i jak patrzy. Oczy to cel. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego nagroda. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego przyjemność. Wszystko robi dla zabawy, a stres u mężczyzny oznacza brak kontroli, brak męskości, brak jaj. Dlatego Mateusz robi coś odwrotnego. Zwalnia, porusza się wolniej, stoi stabilnie, nie zmienia zachowania tylko dlatego, że obok pojawiła się atrakcyjna kobieta. To jest pierwszy element tańca godowego, nie reagować nerwowo na kobiecą obecność. Łap kontakt wzrokowy i lekko się uśmiechnij. Pokaż, że ci się podoba i masz ochotę na seks. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego nagroda. Mateusz trzyma się męskiej energii i zachowuje się jak nagroda. To on wybiera, która laska mu się podoba i poluje na nią. Mateusz patrzy na laski, jakby to była dla niego przyjemność. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy. Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy. Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy.
Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy. Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy. Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy. Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Nie przychodzę tu, żeby błagać o jej zainteresowanie. To ja wybieram, kogo chcę poznawać i w pełni kontroluję swoje podejście. Nie zależy mi na tym, żeby od razu zdobyć jej aprobatę. Chcę obserwować, jak reaguje, co mówi, jak się zachowuje. To mnie fascynuje. Każda rozmowa jest eksperymentem, okazją do wyczucia energii między nami.
Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Nie przychodzę tu, żeby błagać o jej zainteresowanie. To ja wybieram, kogo chcę poznawać i w pełni kontroluję swoje podejście. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Podbijanie do lasek to dla mnie zabawa. Proponuję kawę lub spacer. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia, czy mogę jej ściągnąć bluzkę. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Nie przychodzę tu, żeby błagać o jej zainteresowanie. To ja wybieram, kogo chcę poznawać i w pełni kontroluję swoje podejście. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Podbijanie do lasek to dla mnie zabawa. Proponuję kawę lub spacer. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia, czy mogę jej ściągnąć bluzkę. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Nie przychodzę tu, żeby błagać o jej zainteresowanie. To ja wybieram, kogo chcę poznawać i w pełni kontroluję swoje podejście. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Jestem słodko wredny. Nie próbuję się podlizywać. Nie jestem miłym facetem.
Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Podbijanie do lasek to dla mnie zabawa. Proponuję kawę lub spacer. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia, czy mogę jej ściągnąć bluzkę. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Jestem słodko wredny. Nie próbuję się podlizywać. Nie jestem miłym facetem. Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Podbijanie do lasek to dla mnie zabawa. Proponuję kawę lub spacer. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia, czy mogę jej ściągnąć bluzkę. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Jestem słodko wredny. Nie próbuję się podlizywać. Nie jestem miłym facetem. Kiedy poznaję nową dziewczynę, to pytam się jej, czy idziemy się gdzieś przejść, czy idziemy na kawę, czy ma ochotę na spacer. Podbijam do lasek, bo to jest normalna rzecz. Tak zachowują się prawdziwi faceci. Kiedy na nią patrzę, to mam ochotę ściągnąć jej gacie. Patrzę na nią i mam ochotę ściągnąć bluzkę. Kiedy do niej podchodzę, to podaję powód, dlaczego do niej podszedłem. Nie jak robot, tylko mówię naturalnie, tak jakbym to mówił pierwszy raz i własnymi słowami. Nie śpieszę się i pokazuję jej pożądanie. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Kiedy poznaję nową dziewczynę, to pytam się jej, czy idziemy się gdzieś przejść, czy idziemy na kawę, czy ma ochotę na spacer. Kiedy do niej podchodzę, to podaję powód, dlaczego do niej podszedłem. Nie jak robot, tylko mówię naturalnie, tak jakbym to mówił pierwszy raz i własnymi słowami. Nie śpieszę się i pokazuję jej pożądanie. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jak James, który miał ponad dwieście kobiet w łóżku.
Kiedy poznaję nową dziewczynę, to pytam się jej, czy idziemy się gdzieś przejść, czy idziemy na kawę, czy ma ochotę na spacer. Kiedy do niej podchodzę, to podaję powód, dlaczego do niej podszedłem. Nie jak robot, tylko mówię naturalnie, tak jakbym to mówił pierwszy raz i własnymi słowami. Nie śpieszę się i pokazuję jej pożądanie. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem słodko wredny. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem słodko wredny. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem słodko wredny. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem słodko wredny. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem słodko wredny. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem szczerze zainteresowany. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem szczerze zainteresowany. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem szczerze zainteresowany. Słucham i parafrazuję to, co powiedziała. Robię ekspresję mimiczną i maślane oczy. Jestem szczerze zainteresowany. Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty. Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty.
Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty. Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty. Podchodzę do dziewczyny, żeby ją poznać. Podbijanie do lasek to dla mnie zabawa. Proponuję kawę lub spacer. Jestem ciekaw, jaka jest. Moje poprzednie dziewczyny były chujowe z charakteru i mimo to z nimi byłem. Dość kurwa tego udawania. Jestem ciekaw, czy ją lubię, czy ma ciepły i fajny charakter. Musi do mnie pasować albo zajebie jej low kicka. Każda nowa rozmowa jest dla mnie możliwością odkrycia, czy naprawdę mogę się z nią dogadać, czy między nami zaiskrzy prawdziwa chemia, czy mogę jej ściągnąć bluzkę. Koniec udawania i dopasowywania się na siłę. Mam wyjebane na jej początkowe oznaki zainteresowania. To ja jestem facetem i to ja wybieram. Jestem słodko wredny. Nie próbuję się podlizywać. Nie jestem miłym facetem. Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty. Dziewczyna to kawał mięsa i gówna. Nic więcej. Mati nie stawia ją wyżej od siebie. To on wybiera, która laska mu się podoba. Kiedy Mateusz patrzy na kobietę, nie szuka jej akceptacji. Nie szuka zielonego światła. Sam go włącza. Jak James, który ruchał ponad dwieście lasek. Nie sprawdza, czy ona patrzy. Nie szuka potwierdzenia. On patrzy spokojnie i lekko się uśmiecha. To mówi jedno. Nie potrzebuję twojej akceptacji, żeby czuć się dobrze. Mati robi ją wzrokiem, dla zabawy.
Jak widzę fajną laskę, to jestem uśmiechnięty i patrzę jej w oczy. Mam zajebisty uśmiech. Mój uśmiech jest słodki. Robię ją uśmiechem. Gram uśmiechem. Gram z laskami uśmiechem i spojrzeniem. Poluję dla zabawy. Poluję na laski. Bawię się w polowanie. Robię ją wzrokiem i jestem uśmiechnięty.